Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będziemy grać w Brawl Stars. Już odblokowałem Shade'a, tak? Wymaksujemy go dzisiaj i zagramy kilka gierek, żeby sprawdzić, jak nim gram. Ja to nagrywam po wyjściu gdzieś trzy godziny, dwie. No jak wy to oglądacie, to to już jest ponad dzień. Jak wy to oglądacie, to już był stream z... No jak ja to nagrywam, to już to będzie właśnie dzisiaj stream zbijania tysiaka na nim. Myślę, że wbiję. Mm, więc no, następny stream już będzie pewnie wzbijania normalny, normalnie pucharków już łącznych swoich. No i niedługo będę pewnie jeszcze nagrywał z dwa tysiące dwudziestego piątego, zbicia dwadzieścia pięć tysięcy pucharków. Dobra. Serio, to jest postać mocna. Teraz będą, będzie tak, piątek live, czyli wtedy, kiedy oglądacie, piątek, sobota i no i nie wiem, czy w niedzielę będzie. Dobra. Wchodzimy w najwięcej pucharków, wchodzimy na sam dół i maksujemy go. Maksuję go tak, na razie. Mam nadzieję, że monety wystarczy. Powinny monety wystarczyć. Monety to tam trudno, chodzi mi bardziej o punkty mocy. Dobra, punkty mocy wystarczyły. Yy, tak, to bierzemy do... No Star Power to nie wiem jaki. Trafienie wrogów znajdujących się w środku głównego ataku Shade'a, a na krótko przy... A, czyli, czyli przyspieszę go. Shade zyskuje, gdy jest w nie. No to chyba to wezmę. Nie wiem, kurde. Nie wymaksuję go. Niestety nie wystarczyło mi kasy na wymaksowane, na takie wymaksowane. No, Gearsu, Gearsów nie będę kupował, nie kupuję w ogóle. A i dołączajcie do mojego klanu Gang Frostiego. Był stworzony na streamie i ja go, bo ja mam taki challenge, żeby wbijać, na razie myślę, że to zrobię, żeby wbijać go na trójkach. No, nie na solo, nie mogę na solo wbijać. No troszeczkę takie udawane te wymaksowanie, no bo jednak <laughs> robię screena, robię screena. Ja jak wygramy tą gierkę, to robię screena. Trzy, trzy shade'y napadają ich. Podaj mi. Patrz, patrz widzu. No podaj mi tą piłkę! No podaj! Dobra. Ale nie, to jest mocna postać. Na trójkach, serio, bardzo mocna postać. Tutaj widać, że nie grał z botami. Kurde.
Dobra, mam. Jakieś ponad trzydzieści pięć sekund i osiem pucharków. Robię screena. Kurde, dobra. Jednak nie robię screena. Bo jakby legendarny poleciał, to myślałem, że będę zbierał na Amber. No bo Draco wybrałam sobie, ale jakbym zbierał na Amber, to by było super. Bo teraz zbieram na Draco. Jeśli wyjdzie jakaś słaba postać, to nie będę jej, ym, jej przed, nie będę jej brał. No bo chcę teraz zbierać dużo postaci, żeby wbijać je. I żeby dużo pucharków, bo tak to... Dobra. Patrz, patrz widzowie. Kurde, co tu się stało? Kurde, no zginąłem. Dobra. Kurde. No ta Nita jest taka, ona powinna tutaj stać na bramce, bo ona jakby Miśka Gogo postawiła. Dobra, jest. Nie muszę w ogóle się skupiać na grze, więc będę do was więcej gadał. Tak samo na streamach będę do was więcej gadał. O kurde, co ja zrobił? A nie, to ten chłop zrobił niby. A co? W ogóle ja się pomyliłem. Myślałem, że... Co? Co tu w ogóle się stanęło? Czemu ja... Nie, ja jestem inteligentną osobą po prostu. Ja jestem inteligentną osobą. Nie, co ja zrobiłem w ogóle? Nie, no jestem inteligentną osobą. Dobra, mi już ładuje Brawla. Jest bardzo ładne ekran ładowania. Troszeczkę, no, mam lagi. I czasem mi po prostu waszego ekranu źle ładuje. Tak było często na streamach. Dobra, lecimy z, z Brawl Ballem. No, to jest ogromna rzecz, bo ja już niedługo wbiję kolejną maksymalną rangę. I to jest pewne, że w tym sezonie. Nie mówię, że dzisiaj pewnie, ale no w tym sezonie. W tym sezonie też będę chciał troszeczkę rankedów pograć. Będą streamy z rankedów. No, podaj mi. No jestem duchem, no. O. Dobrze, że nie użyłem ulta. Dobra, ja lecę szybko, tak? Dobra, jestem za mocny. Jestem za mocnym graczem. Co to było w ogóle? dwa zero. Smo- A nie, to nie moje staty, dobra. Ale też nie miałam złych. I w końcu będę mógł powbijać dużo pucharków.
Serio, to jest mocna postać, tym, tym bardziej na Brawl Balla, bo ja tylko używam sobie ulta i lecę i oni nie mogą nic zrobić, bo jestem taki szybki. Więc tutaj biorę teraz tego. Kurde, no ja jestem psy... Ja jestem psychiczny, ja jestem psychiczny, ja jestem psychiczny, ja jestem psychiczny. Czemu ja, ja, ja dzisiaj jestem jakiś, nie wiem, zmęczony po prostu. Miałam bardzo mało lekcji, bo miałam tylko trzy lekcje. Więc jest progres. Podaj mi, podaj mi, no podaj mi, no nie, no podaj mi. No nie, no to jest inteligentna osoba, ja to powtarzałam już. Nie no, to co się <laughs> ostatnio działo na streamie czwartego w środę, to to normalnie wejdźcie na streama i sobie włączcie jakiś tam... O, mityczny! Dobra. Myślałam, że Agirsy nie, nie lecą już. Dobra. Lecimy. Ostat... Nie, no nie ostatnia gierka, jeszcze troszeczkę pogram. O, teraz zrobię screena. Dobra, z diamentem gram, więc jest źle. Będę wbijał teraz jak, jakiegoś... Myślę, że będę leciał po... Po jakiegoś brąza będę leciał. No kurde, ja już waliłem, no to było widać nawet. No i teraz lecę przez to. Dobrze, że to jest duch. Dobra, jest gol. Dobra. Podam, bo ja nie jestem taki egoista, że nie podaję jak niektórzy. Niektórzy tak grają sobie randomy, że one chcą strzelić i, i ty stoisz przy bramce, a one idą same i potem przegrywacie przez takiego właśnie randoma. Nie no. Jeszcze jedna gierka i, i kończę ten odcinek i normalnie wbijam. Fajnie, że zaraz po tym odcinku od razu nagrywam kolejny z wbicia dwudziestu pięciu tysięcy. Tak, fajnie. <clears throat> O, nie, a nie zrobiłem screena i teraz tak i tak zrobię. No bo znowu trafiłem na trzy shade'y. Ja takie, takie trochę, je, tak lepiej. Taki, no, tymi, bo tak to, to trochę tak jak Edgar, bo kurde. Sigma, Sigma boy. No co? To, nie no, kolejny win. I teraz zrobię screena.
Zrobił się screen? O, zrobił, dobra. Nie no, super lobby. Trzy shady grają razem. Ja sprawdzę, czy w ogóle jest tym któryś w tabeli. Sprawdzę. O, już. A, bo pan. Czemu pandy nie ma? Panda spadł już z tabeli. Scan. Shade. Shade, no, którym. A, na, na razie to top, top dwieście Polski jest zawalony tysiakami, więc top dwieście global to w ogóle to jest zawalone. A, a, a Lili? Na lokalnie? Mm. Dobra, to jeszcze jedna rundka i koniec. Bo rundka trwa z pół minuty. Myślę, że niedługo wbiję. Tak na spokojnie. No i kolejne trzy shady. O, tutaj już jakiś mocniejszy, bo... Czyli ja jednak nie gram z botami. Podaj mi. No, co się dzieje w ogóle z, z tą postacią? A, bo ja wchodzę, jak do, wchodzę do ściany. Kurde, no nie mogłem, no. To jest upośledzona postać. Nie no, ta gra nie działa. Nie no. Ja teraz walę ich. Ja, ja nie gram z botami. Ja nie, czemu ja nie gram na boty? Przecież ja powinienem grać na boty. To jest, to, to jest upośledzone chyba trochę. Dobra, lecę. Dobra, mamy jednego gola. Jednak tutaj już nie leci aż tak szybko. Dobra. Nie, ja, ja tobie nie podam. Nie podam. Ja chcę mieć gola. Nie, no przecież to jest, patrzcie. Ziu, ziu. Dobra. osiem plus pięć. Dobra.
Ktoś z moich znajomych, o, już spadł. No niestety. Co wbił tak szybko już nity na tysiąc sto? On Shade'a ma? Na ilu? Na sto. Dobra. Mam już naładowanie niskie, więc nawet no, więc nawet pewnie będę chwilę pogram sobie, tak normalnie nagram odcinek z bicia dwudziestu pięciu. Dobra, to ja już się z wami żegnam. Na razie.